Elo ludziska, z tej strony NatiYT, witam was w kolejnym filmie na tym kanale.
Tak.
Dzisiaj lecimy z 10 sekund, minuta i 5 minut.
No to tak.
Budujemy domki na drzewie. 3,
Dwa.
3, 2, 1, start.
Tak. O kurde.
Boże, już coś źle postawiłam.
Ja też. Trudno, mój dom będzie coś takiego miał.
O Jezu, 2 sekundy, koniec.
Już?
Tak.
Ja nic nie zdążyłam zrobić.
Ja też nie, dobra, chodź, idziemy. Najpierw do twojej...
Lecę do ciebie. Jezu, twój ładniej wygląda.
Bo to samo drzewo.
To spójrz lepiej u mnie. Tu nawet liści nie ma.
No dobra, <laughs> faktycznie, tak. U ciebie jest dom, u mnie jest drzewo.
Tak, totalnie.
Teraz minuta. Minuta to już jest dużo, tak? W porównaniu do 10 sekund. 3, 2, 1, start.
O Jezus, ja nie znajdę nawet wszystkich rzeczy. No gdzie tu? Tutaj mam. Jednak nie mam. O, mam. Jak to się nazywało? O. Mam. Ja ciągle mam.
Tak.
Tu. Gdzie?
Dobra, robimy takie coś i robimy sobie cyk.
O Jezus. Fajnie, dobra.
Robimy takie coś i robimy sobie cyk.
Idealne.
Nie. <laughs> Takie szczera odpowiedź.
No właśnie.
Nie. Dobra, 16 sekund?
Ja ledwo cokolwiek zdążyłam zrobić.
Co?
Przecież ja ledwo coś zdążyłam zrobić. Mój dom będzie miał jedną kratkę. Chociaż? Może jednak nie. Może jednak będzie miał 4 kratki.
Koniec czasu.
Koniec?
Tak. Dobra, lecę najpierw do ciebie.
Tak to u mnie wygląda. Nie da się wejść, bo miałam tu jeszcze zrobić i tam niżej zrobić i nie wyszło i nie da się wejść.
Trapdoor. No tutaj tylko postawić trapdoor i sobie wejść. Moje jest troszkę większe. Ale ścian nie zdążyłam zrobić.
Idealnie.
Tutaj.
Gdzie tu?
Tu.
Nie wiem gdzie jest tu, a tu.
Tak. Chciałam mieć drugie, ale się nie wyszło.
Nie no, ładne.
Szybko idzie to.
Bardzo. Dobra, lecę do mnie, do mojej następnej pięknej, oczywiście.
No to lecimy. 3, 2, 1, start.
Dobra, więc ja zacznę tym.
Dobra, to robimy sobie tak.
Ja już się stresuję, bo mi pewnie znów nie wyjdzie.
O nie, wyszło mi takie małe. No dobra.
Nie. Trudno. To na pewno wezmę i to wezmę i to wezmę.
Dobra. O nie. O nie.
Nie, to wezmę.
Muszę to jakoś zrobić, żeby to tak upodobnić. Ale dobra, mamy dwa drzewa. I teraz tak, ładnie. Dobra, to robimy tu. Takie coś.
Ile jeszcze zostało czasu?
3 minuty i 55 sekund.
To mało.
Dosyć. A ja dopiero pierwszy dom robię.
A ja jeszcze żadnego domu nie robię.
XD.
Dobra. Muszę powiększyć miejsce na ten dom.
Dobra, robię cyk i cyk. Tutaj będzie... I tu będzie takie troszkę większe.
To usunę.
Okej.
I to będzie idealnie. Nie, żartuję. Nigdy nie będzie u mnie idealnie.
I nie wiem, czy w ogóle starczy mi czasu na dach. Dobra, póki co nie będę robić drugiego domku. Zajmę się tym jednym, żeby ten jeden wyglądał wspaniale. I bardzo sweet.
Bo oczywiście tak będzie wyglądać, prawda?
Tak.
No stówę.
Taki mam przynajmniej zamiar.
Zamiar. Ciekawe, czy się spełni.
Zamiar.
Nie, mój wygląda teraz tak tragicznie z tym. Tego nie będzie. Będzie zamiast tego będzie to.
Dobra, cyk.
To też wygląda źle. Dobra, zrobię to i zamienię to idealnie.
Dobra, cyk. Okej. Już skończyłam jeden w sumie. Ale nie.
Już dom cały skończyło?
Przecież nie skończyłam, bo ja... 2 minuty 20, 2, 20 sekund. 2, 20 sekund.
2, 20 sekund.
Dra.
Nie mogę. Dobra. I teraz...
I teraz tak, i teraz zrobię tutaj, nie wiem, coś takiego może. I tutaj zrobię sobie takie coś.
To brzydko. Mam pomysł.
I tutaj tylko trzeba postawić to.
Błagam, zadziałaj mój pomyśle, liczę na ciebie.
Cyk i cyk. Dobra, i tutaj powiedzmy takie coś, o. I to jest cały mój domek pierwszy.
Ja robię tylko jeden. Ja robię tylko jeden domek, bo na więcej...
A drugiego chyba nie zdążę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale dobra, wierzę w siebie, tak?
Nie wiem, czy tak się mówi. Tak.
Podstawa to jest wierzyć w siebie. Drugi będzie troszkę mniejszy.
A jeszcze dzisiaj mówiłaś, że w siebie nie wierzysz. Jezu, ty robisz dwa domy, to mój porównanie, to moje porównanie, mój dokładnie, bo ja mam tylko jeden. Mój porównanie do twojego to będzie kisz. Nie pytaj.
Boże, 50 sekund!
Jezu.
Jezus Maria! Nie wiem, co powiedzieć. Dobra, <laughs> skończę. To nieźle mój wygląda na XD.
Jezu, co ja robię?
Mój ten...
Nie to!
Dobra, nie wiem, co mam ci powiedzieć. Dobra, ale to będzie jakaś taka pracownia, powiedzmy.
Jezus, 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 zapomniałam o tym.
Git. I tutaj będzie...
Jak ja nie...
Tu będzie takie coś z takim czymś 7 sekund.
7?
7.
Nie mam pojęcia.
A w sumie to teraz koniec.
Już?
Tak.
No to ja nie dam żadnych mebli. <gasps> Jak ładnie wyszło ci. Dobra, to mój przy twoim to jest.
Tylko tutaj takie <laughs> za dużo powietrza troszkę. I to jest przejście donikąd.
Jezu, a ja nie mam nic, ja nie mam dosłownie żadnych mebli. Nic. Poczekaj, jeszcze nie idź, ja jeszcze patrzę tu.
Ja w tym drugim mam łóżko, rzeczko.
Ładnie. Widzę przecież. Chociaż to łóżko chciałam dodać. Zapraszam do mojego tutaj pięknego domku. Ma balkon taki, o. Ale nie zdążyłam dodać rzeczy.
No tak, bo ty znowu zrobiłaś to, że zrobiłaś
Żadnych mebli nie ma. I jakiś problem do tego masz?
Nie, właśnie chodzi mi o to, że.
sama, bo chciałaś tutaj przejście takie mieć w środku, nie?
Nie, nie, nie zrobiłam tego sama. To dałam to. Dałam drzewo i dodałam kilka bloczków.
No tak, ale trochę dłużej <laughs> to dałaś tutaj, widzę.
I co z tego?
Ja miałam po prostu pomysł lepszy.
No.
Ale wiesz, co ci wyszło lepiej?
Dobra, mam nadzieję... No co niby?
To ci wyszło <laughs> lepiej od mojego, bo ja w ogóle tu domu nie mam.
<laughs> Totalnie. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawiacie suba, łapkę i co tam się zostawia i narka.
Narka!